Witam. Może niektórzy zastanawiają się, jak wysyłano wiadomości, kiedy jeszcze nie było es em esów. Może znaki dymne? No, mały zasięg. Telegram? No, szybkość przekazania komunikatu dosyć mała, bo przeważnie no, mogło to trwać, mówimy o czasach współczesnych, kilkanaście godzin. Oglądając film Columbo, przypomniał mi się pager. Pewnie wiele osób kompletnie nie wie, co to jest, sięgnie więc do Wikipedii, otrzyma jakieś tam niepełne informacje. Tu możecie sobie tak ogólnie poczytać, ale nic z tego w zasadzie nie wynika, bo nic tu nie piszą, czy budowano sieć nadajników, aby te pagery mogły odbierać informacje, jak się te informacje wysyłało. Otóż, aby nie budować sieci nadajników, znaczy takie nadajniki miały sens, kiedy pagerami chcieliśmy objąć jakiś niewielki teren, na przykład szpital, lotnisko. Ale jeśli zasięg miał być ogólnokrajowy, no to budowa nadajników byłaby dość kosztowna. Wymyślono więc prostszy sposób. Skorzystano z nadajników radiowych, nadających audycje radiowe. Ja teraz nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że w Polsce najczęściej używano do tego yy, albo fal długich i też coś mi świta o siedemdziesięciu trzech megahercach, czyli mówimy o U K F-ie. No, niestety czas robi swoje. Można by oczywiście drążyć temat, pytanie po co, w jakim celu. Nie będziemy przecież wskrzeszać <laughs> pagerów, ale jak widzicie, rozwiązanie było dosyć proste. Po co budować sieć nadajników, jeżeli już je mamy? I korzystając ze stacji nadawczych, nadawano, wykorzystywano po prostu istniejące stacje nadawcze i tam wysyłano te komunikaty. Pagery miały swoje identyfikatory, więc wiadomość trafiała tylko do określonego odbiorcy.
Teraz natomiast jak je wysyłano? Jeżeli, znaczy były, były w ogóle dwa rodzaje takich pagerów z, z lat dziewięćdziesiątych, które pamiętam. Były takie proste, gdzie tylko można było odbierać cyferki, czyli no powiedzmy numer, który, na który należy oddzwonić, który się z nami chciał kontaktować. A takie lepsze miały wyświetlacze alfanumeryczne, można było przekazywać też komunikaty tekstowe. Nie pamiętam, ile tam maksymalnie znaków. Może trochę tutaj rozjaśni opis jednego z protokołów. No, mamy tu informację o ramkach, ale długość, długość no, w polu ramki, no, no nie ma. No, w każdym razie już nieistotne. Krótkie komunikaty można było przekazywać. Ale w jaki sposób? Rozwiązania były dwa. Pierwsze, wszyscy te ci operatorzy tych yy, pagerów mieli jakieś, jakichś operatorów, yy, teraz by to może nazwali call center, czy, czy coś takiego. Telefonowało się pod określony numer, mówiło, na jaki numer chce wysłać wiadomość i przekazywało ustnie tą wiadomość. Operator to wklepywał tam w komputerze, gdzie dalej następowało y, jakaś tam łączność z tymi nadajnikami i wysłanie tego komunikatu przez ogólnie dostępne nadajniki radiowe. Druga opcja to po zatelefonowaniu na określony numer następowało zgłoszenie i tam tonowo przekazywaliśmy komunikat. I tu, szczerze powiem, nie wiem, jak było to dokładnie rozwiązane, ale jedyne rozsądne rozwiązanie, jakie mi przychodzi do głowy, to wysyłanie tonowo w taki sposób, jaki realizowano kiedyś w zamyśle tej telekomunikacji, a nie teraz jak jest w S M S-ach, że trzy razy naciskamy jakąś, jakiś znak i wtedy wybieramy tam na przykład, wezmę telefon, żeby mieć tutaj podgląd na klawiaturę, czyli na przykład naciskamy trzy razy dwójkę i mamy literkę C. Dawniej system wybierania, i to nie tylko tonowego, ale także przy użyciu tarczy, opierał się o wybieranie dwóch cyfr, aby wysłać określony znak. Być może pomylę kolejność. Robiłem takie coś, więc mógłbym w kodach źródłowych odgrzebać, ale przecież nikt tego nie używa, to już tylko jest ciekawostka. Jeżeli więc mamy na klawiaturze, zaraz tu żeby było, pod klawiszem jeden mamy pusto, pod klawiszem dwa mamy A, B, C, pod klawiszem trzy mamy D, E, F i tak dalej. Trzeba by zobaczyć starą tarczę telefoniczną i jak to wyglądało. Literka A to dwa, jeden, czyli dwa, bo pod klawiszem dwa mamy literkę A, a jeden, bo jest to pierwszy znak. Literka B to dwa, dwa, C to dwa, trzy i tak dalej. Tu może się mylę i może było odwrotnie, czyli że wybieramy najpierw jeden, a później, yy, czyli powiedzmy literka A to byłoby jeden, dwa, no dwa, dwa się nie zmienia, to byłoby trzy, dwa, ale wydaje mi się, że było najpierw która grupa liter, a drugi, druga cyfra, który znak. Ale po, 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 no, nie jestem na sto procent już teraz pewny. W wypadku literek W, X, Y, Z, no to mamy powiedzmy literka Z to będzie dziewięć, cztery. I tym sposobem tonowo wybierano, znaczy pisano komunikat. Powiem szczerze, nawet nie wiem, pod jakim hasłem szukać tego, tego sposobu wysyłania. Może przy opisie jakiejś tarczy numerowej.
Bo takie tarcze z opisami, no tu mamy tylko same cyferki, ale są też tarcze, które mają i literki właśnie. No to temat też do szukania. Tu wydaje mi się tak, że są, będzie widać takie. O, mamy taką tarczę. Nawet nie kojarzę, czy tu w ogóle spacja była. Tu mamy po trzy. X, Y, czyli tu nie było przypadku, że cztery znaki, a to ten, to coś, operator, nie wiem o co tu dokładnie chodziło. Temat do drążenia. Nie widzę literki Z. <laughs> No to też zagadka. Te stare kody źródłowe mogłyby rozwikłać tą tajemnicę, no ale to chyba nie jest na tą chwilę aż takie istotne. Zauważcie, że ten system nie był zły, jak na tamte czasy. Co prawda polskich znaczków nie ma, a, albo jakiś tam strzałeczek czy coś takiego, a nawiasów, ale jest dość sprawny, bo używamy tylko dwóch kodów. Dwa znaki, aby wysłać jeden. No więc pod tym względem było to dobre rozwiązanie. To tyle tak, jeśli chodzi o ową ciekawostkę. A jeśli Was ten temat tego wybierania, jaka jest ta tablica translacji tych kodów interesuje, dajcie znać w komentarzach. Poszukam tych kodów źródłowych i, i tam mam opis albo źródła, z jakiego korzystałem, albo po prostu z kodów da się to wyciągnąć, choćby z komentarzy, jak to funkcjonowało. To tyle w tym krótkim odcinku. Do usłyszenia.